Komentarz piąty. Zanim dusza stanie przed nauczycielem, najpierw musi się obmyć w krwi swojego serca. Wyraz dusza użyty jest tu w znaczeniu duszy boskiej, czyli ducha astralnego. Móc stać oznacza mieć siłę, wiarę, pewność. Pewność zaś powstaje, gdy uczeń wie, że przezwyciężył swoją podatność do wzruszeń, swoje ja, a nawet wszystko, co jest w nim człowieczego, że nie ma w nim żadnej obawy i że nie czuje już bólu, że cała jego świadomość skierowana jest ku boskiemu życiu, które symbolicznie wyraża się terminem nauczyciele, że nie ma już ani oczu, ani uszu, ani języka, ani mocy, jak tylko dla boskiego światła i dla jego służby. Wszelki strach opuszcza go wtedy, staje się wolny od cierpień, od trosk i wahań. Jego dusza nie wzdryga się, nie ma chęci na odkładanie próby w pełnym blasku przenikającego ją Bożego światła. To znaczy, że wszedł już w posiadanie swojej boskiej schedy i może teraz powoływać się na swoje pokrewieństwo z nauczycielami ludzi. Stoi teraz wyprostowany, z podniesioną głową i oddycha z nimi jednym powietrzem. Zanim jednak to wszystko stanie się dla ucznia dostępne, jego dusza musi się obmyć w krwi swojego serca. Ofiara ze swojego serca, wyrzeczenie się wzruszeń jest pierwszym warunkiem. Zawiera ono w sobie osiągnięcie równowagi, której nie naruszyłyby osobiste wzruszenia. To samo czyni filozof stoik, który staje jakby z boku od samego siebie i spogląda spokojnie zarówno na własne, jak i na cudze cierpienia. Jak łzy w języku okultystycznym oznaczają duszę wzruszeń, a nie materialny ich obraz, tak samo i krew oznacza nie tę niezbędną dla życia fizycznego substancję, lecz życiowy twórczy pierwiastek w naturze ludzkiej. Pierwiastek ten wprowadza człowieka w życie, aby doświadczył bólu i rozkoszy, radości i smutków. Gdy pozwoli swojej krwi płynąć ze swojego serca, staje wtedy wobec nauczycieli jako czysty duch, nie pragnący już wcieleń dla wzruszeń i doświadczeń. Wśród niezmiernych cyklów czasu mogą jeszcze przypaść w jego udziale kolejne wcielenia w materii, lecz on nie jest już ich spragniony. Pierwotne pożądanie życia już go opuściło.
Jeżeli przyjmie jeszcze na siebie postać w ciele ludzkim, to uczyni to nie dla swoich celów osobistych, a dla celów boskich, dla dokonania pracy nauczycieli. Rozkoszy ani cierpień szukać już nie będzie. Nie będzie pożądać nieba, ani też piekła się nie ulęknie. Otrzymał on już dziedzictwo, które nie tyle jest nagrodą za rzeczy, których się wyrzekł, ile stanem gładzącym samą pamięć o nich. Nie żyje on już na świecie, lecz ze światem. Horyzont jego rozszerzył się do granic wszechświata.